Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Kasperek i jest Orion.
Z tej strony Orion, witam serdecznie.
Taki mały Pawełek, witamy serdecznie, lecimy sobie dalej. <laughs> Chłopiec coś zaczyna być jak w kościele, lecimy jak stare baby w kościele.
<laughs>
Lecimy sobie po małej przerwie, czy wy to jakoś odczuliście? Chyba nie, właściwie to nie, bo odcinki były codziennie, oprócz dziś wczorajszego poniedziałku i w sumie dzisiejszego wtorku, bo nagrywamy sobie to we wtorek i żeby w miarę odcinki pasowały na weekend, żeby to w miarę jakoś pasowało fajnie, to lecimy sobie właśnie z odcinkiem na środę, tak jak Orion na środę, tak jak my lecimy sobie również na środę. No i co, i pewnie kolejny na czwartek do Oriona, do mnie już na piątek i wtedy będzie w miarę pasowało, że Orion sobota, ja w sobotę mapka, bo już sobie zobaczyłem dzisiaj, bo sobie tak, a zobaczyłem po kilku dniach, co się dzieje na LS Portalu, co na ModHubie się dzieje, na ModHubie nic, ale na LS Portalu wyszła właśnie mapa,
Ale ładne czy dziadowskie?
wyszła Polska, nie, nic nie sprawdzałem, po prostu zobaczyłem w miarę tam po tytule, że jakaś tam Polska, zobaczyłem, że do 22, bo coś tam jeszcze fajnego też do 19 wyszło, ale do 22 coś wyszło, wyszła również poprawka tej małej wsi, co ostatnio sobie nagrywałem, chyba jest znowu jakaś poprawka do Pojezierza Gostyńskiego, tam podaję, że dodali chyba żyto i pszenżyto, czy coś takiego nawet.
A zobaczę z ciekawości, co za mapa.
Natomiast za daleko trochę pojechałem.
No jest, chłopie, poprawka małej wsi, Pojezierze Gostynińskie, barany, no.
No i tam była jeszcze jedna.
To jest to?
O, no pewnie tak.
A chłopie, śmieszna nazwa. Ale niby mapa z Reala, z tego co widzę.
No proszę bardzo, no ciekawe, czy jakieś zadupie w realu i wygląda i tak do dupy i tak, czy coś fajnego.
No ale to już, chłopie, tam sobie sprawdzisz wszystko. No niby... Aha, no niby, chłopie, po angielsku cały opis, także no.
O kurde, po angielsku to takie... To takie nawet jakby trochę z ModHuba miało być, ale na ModHubie nie widziałem.
Ale autor Dawido... Ale chłop pewnie w Anglii mieszka. Ale autor taki Dawidow, także taki no.
O.
Załóżmy, że chłop ma Dawid na imię, także powiedzmy, że Polak, nie? Także możesz to nagrać.
Aha. Co, barany?
To?
Barany czy jaka mapa? Jak to się nazywa?
Kozły chyba bardziej takie.
A, kozły. No, ciekawe.
Znaczy nie, no tak naprawdę to barany, tylko z krótkimi rogami.
A, barany. Ho, ho. No to zobaczymy.
Bo chłopie mapa, nie mój klimat trochę, bo gdzieś tam ja mam pola wąskie, długie, a to są takie placki jak w Mokrzynie. Także pewnie to jest gdzieś tam albo dolnośląskie, albo lubuskie, albo zachodniopomorskie, albo pomorskie. Bo to jest klimat właśnie, gdzie przed wojną to były Niemcy i po prostu te pola nie są całkiem inne niż, nie wiem, Lubelszczyzna, Mało Mazowsze, Małopolska i tak dalej.
Także no nie mój klimat trochę, ale chłopie sprawdź, bo może być ciekawie.
Sprawdzimy sobie na sobotę, pewnie sobie nagram sobie może jutro na zapas, bo myślę, że to nie ma co sobie przyciągać to, a nie wiem jeszcze dokładnie ludziska, jak ten tydzień będzie wyglądał.
Ja lecę sprasować już.
Odcinki postaramy się nagrać. Czekam na odpowiedź, myślę, że dzisiaj już raczej chyba nie dostanę, jutro prędzej rano, czy właśnie z dziewczyną jedziemy sobie na działkę spać jutro w czwartek, czy nie, bo no ostatni tydzień dużo ludziska pracy na działce, praktycznie większość dnia to na działce sobie we czwórkę działaliśmy, no tam renowacja tak naprawdę, było i oczyszczanie dachu z rdzy, czyszczenie w ogóle całej chałupy, wynoszenie, że tak powiem, cała chałupa, mamy taki garaż, nazywamy to tam w sumie takim domkiem właśnie na działce i generalnie ludziska, no chcieliśmy sobie to odnowić, bo będzie również w tym roku za jakiś tam czas elewacja będzie robiona na zewnątrz, żeby troszkę poprawić stan tego garażu, przede wszystkim trochę tam klejem, siatką przejechać, żeby te ściany tak nie pękały ani nic, bo tam jest styropian dany, no wiadomo, pomalować, bo dach jest dosyć nowy, zrobiony, co naprawdę dużo dał. Teraz jeszcze środek sobie zrobiliśmy, mega nam się podoba, także no obiecywałem ten film i pewnie się pojawi w końcu, tylko wtedy muszę być po prostu sam na działce, także jeszcze zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Może i jutro, może, nie wiem, nie obiecuję, szczerze mówiąc. Zobaczymy, jak nie, no to tam kiedyś na dniach sobie tam ogarnę, żebym był właśnie sam. I wtedy sobie nagramy, pokażę wam, jak to wygląda. Pomalowaliśmy, zrobiliśmy porządki. Naprawdę mega, mega ładnie wyszło. Poskładaliśmy łóżko. No i właśnie, kurde, chcemy to wykorzystać, póki jest w miarę odnowione, póki nie ma dużo tego robactwa, tych pająków, które się tak boi właśnie moja dziewczyna. Póki jeszcze są te wakacje, to wszystko chcemy sobie wykorzystać. Póki ładna pogoda, bo od przyszłego tygodnia już zmienia się ta temperatura. No ostatnio jeszcze wakacje udało nam się poczuć. Pierwsza połowa lipca wakacyjna, druga połowa sierpnia też wakacyjna, bo cały tamten tydzień upały, dosłownie upały. I później różne przelotne burze, co u nas jakoś w okolicy dało w kość, bo nas bardzo mijało blisko. Mieliśmy piękne tutaj pokazy, że tak powiem, sylwestrowe na niebie, no ale u nas nic tutaj nie popadało. Natomiast już któregoś tam dnia w sobotę, tak, w sobotę, kiedy już skończyliśmy sobie wszystko na działce, w piątek zakończyliśmy, to w sobotę jeszcze sobie tam właściwie skosiłem trochę, bo miałem w piątek, aż było późno i tak dalej, to nie kosiłem, natomiast w sobotę co prawda popadało, bo pojechaliśmy na 14 taki wianek zrobić, takie na zakończenie sobie posiedzieć, już wyluzować, Że tak powiem, drinku trochę, napić się, posiedzieć sobie, zrobiliśmy sobie grilla, zrobiliśmy sobie ognisko i w ogóle mieliśmy do basenu skoczyć, miało być w ogóle pełne słoneczko, miało nie być burz. No niestety się dużo pozmieniało, chaotycznie zaczęły burze powstawać w naszej okolicy. Jak pojechaliśmy o 14, to o 14 jak zaczęło być burze, jak zaczęło padać, to tak naprawdę po 17 się skończyły i ciągle gdzieś tam w okolicach się tworzyło, natomiast już przestało padać, dlatego udało się zrobić taki grill, takie ognisko. Także mega spoko, szczerze mówiąc, fajna sobotka, fajny tydzień, fajna niedzielka, w niedzielę byliśmy sobie nad wodą, już nie było burz, po prostu takie przelotne deszcze były. Gdzie tutaj Ostrowiec troszkę pokropiło, można tak powiedzieć. Tam jak byliśmy 20 km nad zalewem, tam przeszło raz, tak naprawdę trochę tam popadało, ale no było gorąco, więc tak fajnie jak sobie popadało. I tak było multum ludzi, więc fajna taka ochłoda oprócz tego zalewu tej wody. No tutaj jechaliśmy sobie po drodze, jechaliśmy w stronę chmur, które były tutaj za Ostrowcem. No i też tam były duże kałuże, także popadało po drodze i przyjechaliśmy do Ostrowca, już było względnie sucho, troszkę tam były jeszcze ślady po padaniu, ale znowu za naszym miastem pozalewało, przyszła pompa 12 km, 10-12 km właśnie za miastem już przyszła pompa i tam troszkę pozalewało, także było wesoło. I no cóż, tak to sobie wyglądało. Dobra ludziska, na razie, bo wam generalnie opowiadam, co robimy, ale widzicie, że kopiemy sobie ziemniaczki, mamy prawie pełną przyczepę, a tych ziemniaków jest naprawdę dużo, także subcio, a my przenosimy się tutaj na wapnowanie i wam dalej opowiadam. Co tam, chłopie?
Chłopie, panie Kapiszonie, belek jest naprawdę mega dużo, tyle tylko powiem, nie?
No to super.
Jakoś coś mi się wydaje, że tej trawy w ogóle, którą robimy pod kiszonkę, jest sypie więcej do prasy niż siana, nie? Bo w realu też w sumie siano bardziej się gdzieś tam suszy, kurczy, a trawa jednak mokra, więcej tego jest, także się też nie dziwię.
Aha.
Ale no po prostu belek jest naprawdę mega dużo, bo dosłownie co chwilę trzeba stawać. Gdzie prasa nie jest jakaś mega pojemna, także.
No. A widziałem ostatnio w roli, jak jechaliśmy do Krakowa, przed Krakowem właśnie też John Deere sobie jechał, bardzo podobny do naszego, z taką identyczną prasą klasa.
No. No ja też John Deere'em prasuję teraz.
Jo, także spoko loko. No, tak w międzyczasie wam ludziska powiem, tutaj Orion sobie zaczął kosić, w sumie skosił tam dookoła ziemniaków sojkę i tutaj trochę wjechał na to pole, jak poszedł ogarniać łąkę, zgrabiać na odcinku, to ja sobie tutaj wjechałem dalej i kosiłem i skosiłem. I tak naprawdę to pole ogrodzone to trochę dzikie, wymaga wszystkiego.
Wapnowanie orki i tak dalej, bo ostatnio myśmy tutaj kukurydzę, ale już było tyle orki, Orion był wtedy na wyjeździe, że już mi się nie chciało orać. Zostawiliśmy to i teraz sobie założymy, ale na dwa pługi sobie wjedziemy, więc i tak w miarę to będzie. Nie wiem, jakoś się polubiłem tego pola, szczerze mówiąc, jakoś zawsze mi się ciężko tutaj pracuje i tak jakoś aż mi się nie chce. No ale mówię, wjadę sobie tutaj z tym wapnem, żeby chociaż to już było z głowy. Wiem, że gdzieś tam ostatnio robiliśmy, ale podoba mi się ten rozrzutnik przerobiony właśnie, że tak powiem, na wapniarkę. Także tutaj wapna i tak mało idzie, a idzie dużo powapnować, więc superancko i sobie później go zmienimy na rozrzutnik. Mamy rozpiskę, gdzie co siejemy. Na razie na tym właśnie ogrodzonym musimy się skupić. Na wrześniu, na sierpniu już zasieliśmy sobie rzepaki.
Aha, właśnie, chłopie, jakbyś mi mógł przeczytać rozpiskę, gdzie są zboża. Będziemy siać, może inaczej. Gdzie pszenica będzie? O, może tak zapytam.
Pszenicę tylko i wyłącznie teraz możemy siać i teraz pszenicę musimy tylko i wyłącznie zasiać sobie na ogrodzonym.
A, no to...
Na nowym, no to mamy rzepaczysko plus 104 już zasiane. 91, 84, 93 mamy kukurydzę na ziarno, 89 za domem i dzikie sorgo i 80 i 34 owiec, czyli że wszystko na wiosnę, tylko teraz musimy sobie zasiać właśnie tą pszeniczkę. Także wiosna się szykuje po grubości, fajnie jakbyśmy kupili drugi siewnik, bo to by na pewno pomogło. I no, wracając tutaj odnośnie dalej niedzieli, pojechałem sobie na koncert, na takie dożynki, mówię, kurde, nie chcę sobie pojechać jak za darmo, dają koncerty, to czemu by nie. Także pojechałem sobie na koncerciki. Wczoraj poniedziałek pojechaliśmy sobie do Krakowa, odwieźć tutaj taką panią na lotnisko. Pojechaliśmy troszkę sobie pozwiedzać, także byliśmy w zoo, normalnie, kurde, powiem wam, mega fajnie, nigdy nie byłem w zoo, a chciałem być w zoo. Także i tak spoko, chciałbym jeszcze kiedyś pojechać. Czekajcie, ja sobie to wpiszę w Google, bo ja nie umiem tego wysłowić. To się nazywa takie akwarium, czekaj, Oceanarium? Oceanarium, dokładnie tak.
Jo. Ja w Łebie byłem na tym.
Oceanarium, które widzę, że nawet jest w Warszawie, niedługo będziemy w Warszawie. Oceanarium, chciałbym właśnie pójść i zobaczyć te takie duże ryby, rekiny i tak dalej, no bo tutaj co prawda było, praktycznie wszystkie były zwierzęta takie, powiedzmy dzikie na wybiegach i w ogóle, i było taki budyneczek, że były dosłownie takie małe akwaria, to tam była jakaś pirania, jakieś takie rybki, jakieś takie cuda różne, ale to takie malutkie były również węże, naprawdę w takich ciasnych tych akwariach, tych terrariach i w ogóle klatkach, no wszystko takie ciasne było, na siłę trochę, ale ogólnie tak zadowolony jestem.
Nie morskie. Ciasne, ale własne.
Pojechaliśmy sobie później na Zakrzówek, czyli że no w sumie, jakby to nazwać, ni to jezioro, takie kurde, cholera wie jak to nazwać. W Krakowie niedawno co powstało, bardzo głośne, po starym kamieniołomie, tam po prostu woda jest, zrobili teraz takie baseny, Gdzie jest normalnie ta woda, bo tam jest głęboko chyba maksymalnie 9 metrów.
Takie jak w Gutwinie.
I zrobili takie baseny właśnie, gdzie jest ta woda. Później są takie płyty i tam mamy taką mega, mega ładną wodę na tych płytach i tam mamy różne głębokości. Także fajnie to zrobione, ludzi multum. Pogoda również dopisywała. Później pojechaliśmy sobie do kopalni soli, tam do Wieliczki. No co prawda ja powiem wam, że byłem tam kiedyś, kiedyś dawno temu na wycieczce, ale bardzo mało zapamiętałem. Zapamiętałem niektóre rzeczy, także teraz fajnie było sobie to odnowić. Fajna grupka z przewodnikiem, gdzie naprawdę też super przewodnik się trafił. Co prawda ludzi było multum, bo grupa za grupą szła, trzeba było tak naprawdę szybko, szybko zasuwać, ale i tak bardzo fajnie 2 godzinki minęły pod ziemią. Mega fajnie. I że tak powiem, z dziewczyną już możemy sobie troszkę skreślić Kraków, mamy sobie już tam pozwiedzane. Chciałbym w tym tygodniu jeszcze w miarę tak wykorzystywać, póki Ola ma wakacje i w ogóle mamy w miarę czas, żeby sobie jeszcze pojechać do Kielc. Blisko nas, 60 km, pojechać sobie pociągiem i pociągiem za grosze sobie pojechać i właśnie trochę połazić. Tam też mamy sobie kadzielnię, tam też jest jakaś jaskinia, więc sobie trochę połazić i sobie właśnie Kielce też odhaczyć.
Jaskinia Smoka Wawelskiego.
No i później będziemy sobie odhaczyć też gdzieś tam mam w planach Lublin.
Chłopie, do Ogrodzieńca nie chcesz przyjechać, bo to jest koło mnie.
Nie wiem, nie wiem, zobaczymy też na pewno kiedyś tam Lublin. Chciałbym, gdzie mamy jakiś tam zamek też jest, coś tam się, coś jakieś mniejsze rzeczy, no ale też mamy sobie ten obóz koncentracyjny.
W Ogrodzieńcu też jest wielki, chłopie, wielkie ruiny zamku, sławne na całą Polskę.
No proszę bardzo. No także...
Ja tam raz na rok jestem.
Oho, ho, ho, ho. Chłop się pewnie przebiera za jakiegoś rycerza.
Bo za darmo można coś wygrać, czopkę jakąś, czy co mówi?
Chłop się pewnie przebiera za jakiegoś rycerza.
Nie, mówię, że tam jeżdżę, bo są konkursy, za darmo można coś wygrać.
<laughs> O Jezu.
Czopkę jakąś albo coś. Już mam, chłopie, wiesz, ile ja mam czopek? Ja z morza przywiozłem 10 czopek, bo codziennie chodziłem i grałem, chłopie, w te.
Boż.
Już mi się chłopy śmiały. I grałem w te. Przyjechali tacy o tych. Ja, chłopie, znam na pamięć te wszystkie wiatry i te elektrownie wiatrowe, bo chłopie o tym były quizy i chłopie można było wygrać codziennie, dzień w dzień, żem chodził.
O. Ja pierdzielę.
Tylko w innym przebraniu, żeby mnie nie poznali.
<laughs>
Ja raz miałem czopkę, raz okulary słoneczne. No i wygrałem 10 czopek w sumie przywiozłem.
Co za dziad.
I jeszcze swoje dwie, to w sumie 12 przywiozłem.
Ja pierdzielę. No to byś mógł mi w sumie coś wysłać jakąś ładniejszą.
Jak i tak za darmo to. <laughs>
Chłopie, za darmo to wiesz.
No, także...
Ale ja musiałem tam łazić. I w Ogrodzieńcu to samo jest, także raz do roku tam jest jakaś coś impreza czy coś, to można przyjechać, wygrać.
No. No mówię wam, ludziska, no moje marzenia to są właśnie zwiedzanie, wiadomo, zaczynając od Polski, później po całym świecie. Mam nadzieję, że jest mnóstwo lat przede mną, przed nami, że naprawdę dożyjemy fajnych wieków. Dobra, przejadę sobie tutaj na miniaturkę, że naprawdę fajnych sobie lat, może nie wieków, ale lat sobie...
Chłopie, ja jako rolnik niestety nie mogę sobie pozwolić na zwiedzanie świata, bo już od razu prawdopodobnie nigdy za granicę nie wyjadę.
No.
Natomiast w Polsce blisko, gdzie jeszcze można coś za darmo wygrać, to gdzieś tam jeżdżę. Nad morze mówię, póki jeszcze gdzieś tam jestem młody, tak do 20 lat można jeździć. Później i tak jak już to gdzieś tam nie urosnę od tego, ani na zdrowie mi to jakoś nie wpłynie, to raczej już też jeździł nie będę, bo ileż razy można do tego samego miejsca, tak? Chłopie, ja tu kopę, bo już tam prasowanie sobie zostawiłem pod odcinek trochę.
Dobra, no my będziemy za chwilę tutaj kończyć. Przejechałem miniaturkę.
Nie chcesz, chłopie, pokopać trochę?
Miniaturkę nie, na odcinku już nie będziemy kończyć, ale będę sobie dalej kopał na twoim odcinku.
A.
Natomiast co ja tutaj chciałem jeszcze powiedzieć? W sumie tyle, także mówię, jest Polska duża, jest jeszcze mnóstwo. Wiadomo, jeszcze jest dużo, mnóstwo dużych miast, gdzie zawsze jest tam co pozwiedzać.
Mnóstwo, chłopie, Białoruś, Rosja.
Są jakieś mniejsze miasta, tak jak u nas jeszcze dookoła jest trochę co pozwiedzać. Ogarniemy Kielce, ogarniemy sobie takie te góry nasze świętokrzyskie. Gdzie co prawda byłem, a gdzieś tam Ola nie była, też chcę, żebyśmy sobie razem jeździli, zbieramy sobie magnesy na lodówki, gdzie właśnie powiedzieliśmy sobie, że gdzie tam pojedziemy, to jakieś magnesiki, także Kraków mamy sobie Wieliczkę już, no i gdzieś tam już mamy sobie zaplanowany właśnie 31 październik, jedziemy sobie do Warszawy na Roztańczony Narodowy, ale mam nadzieję, że coś tam sobie
Będzie w telewizji?
przy okazji zobaczymy. Będzie w telewizji, wiesz co ma być w telewizji. Nie wiem na jakim kanale, ale ma być w telewizji.
A. Chłopie, 100% jest. Ja nie wiem, czy ja kopałem i miałem stówę, bo nie patrzałem za bardzo.
Bo w tamtym roku było też w telewizji, także gdzieś tam to będzie.
Ale...
No, także jedziemy sobie fajną ekipką, tam na jedną noc, a 2 dni.
A chłopie, jaki typ muzyki tam będzie?
Chłopie, disco polo, między innymi disco, no takie głównie disco polo w sumie będzie.
No to ciekawe, to mógłbym odpalić. A chłopie, kiedy to będzie?
30 września.
Września?
W sobotę, no.
A, w sobotę. No może bym odpalił. A chłopie, staj w pierwszym rzędzie od razu, to wtedy będę mógł chłopaki widzieć.
No my pod sceną będziemy ekipą, także może będzie widać, bo my tam pod sceną będziemy.
A, pod sceną. A to jak z kimś jedziecie jeszcze, więcej osób.
No z Miastkiem i tam jeszcze ze Słubic właśnie z ludźmi.
Ue.
Także
Chłopie, cholera jasna, pełna przyczepa jest, czy nie?
tak, pewnie będzie pełna przyczepa, także tam ponad 10 osób jakoś ma być.
No, także zapowiada się mega ciekawie. No i wtedy wiadomo, trochę Warszawę też się ogarnie. Warszawa jest duża, także myślę, że Warszawa to też kiedyś tam jeszcze jakiś weekend spokojnie. No i mówię, jest jeszcze dużo. Tutaj u nas jeszcze jest troszkę w okolicy, także będzie czas, będziemy sobie jeździć od czasu do czasu. I myślę, że skutecznie po latach w miarę tą Polskę się odkryje, bo naprawdę Polska też jest ładna.
A widzę, że hop lubi zwiedzać.
Lubię zwiedzać, lubię sobie zwiedzać, lubię i gdzieś tam moje marzenia zawsze to były, żeby...
<laughs>
Bo samemu by mi się nie chciało, samemu bym nie jeździł. No, a co odnośnie dzisiejszego jeszcze dzionka?
Ale mops Sknera, jak mnie coś ciekawi, to ja w internecie sprawdzam. Nie chce mi się zwiedzać, bo to chłopie, po pierwsze, nie ma czasu, po drugie, chłopie, umęczenie trochę, jeszcze mówię, gdzieś nad morzem, jak jedziemy na 3 tygodnie czy na 4, to co innego, ale gdzieś jechać na dzień, dwa, to też by mi się nie chciało, umęczenie. A po drugie też pieniądze, tak? Zawsze można zostawić pieniądze, jak wydawać, tak? A jak mnie coś tam ciekawi, to gdzieś tam w internecie sprawdzam. No ale mówię, to trzeba po prostu lubić to. Ja widzę, że chłop lubi, że chłop chce zwiedzać.
Tak, ja lubię gdzieś tam, zawsze miałem marzenia, lubiłem na wycieczki jeździć. Na wycieczki jeździć, gdzieś tam sobie coś tam pozwiedzać i gdzieś tam chciałem właśnie mieć osobę, gdzie można sobie tak pojeździć, także powoli, powoli sobie tu uskuteczniamy i powoli.
A kobieta też lubi podróże?
Tak, i bardzo jej się podoba, także super. I co ludziska, w sumie tyle. Dzisiaj wtoreczek, fajny też dzionek. Pospaliśmy sobie troszkę, słoneczko, ciepełko, samochód.
Chłopie, pełna przyczepa.
Byliśmy na zakupach, samochód wyczyszczony, już ogłoszony, puszczony w internety na sprzedaż.
O, to już sprawdzam. No to chłopie nie mówi.
Wzięliśmy się w końcu za to. Także no u mnie na profil, jak do mnie wejdziesz, to sobie możesz zobaczyć, udostępniłem.
Na OLX czy na Otomoto? A na jaki profil?
Na Facebooka, na mój profil to zobaczysz, bo udostępniłem. Bo na OLX-a chciałem minimum 50 zł, żeby w ogóle puścić ogłoszenie.
Co?
I na Otomoto minimum 70 zł, żeby puścić ogłoszenie, także mówię, o daj ty mi spokój. Także na różne grupy na Facebooka puściłem. No i zobaczymy, mam nadzieję, że w miarę szybko się sprzeda, cieszyłbym się bardzo. Zobaczymy, natomiast na dzisiaj to byłoby ludziska tyle.
Teraz zobaczę, za ile chłop chce.
I do zobaczyska u Oriona, na razie, cześć.
Na razie, cześć.